Hej, z tej strony BrewQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest Work At a Pizza Place, czyli Pracuj w pizzerii i dzisiaj wcielimy się w dostawcę pizzy. Szczerze mówiąc, nie było mnie w tej grze dobre parę miesięcy, ponieważ ostatni raz byłem, jak były święta. Nie było mnie dlatego, bo żadne aktualizacje nie były wprowadzane i dalej nie są, ale jak już się nawinęła ta gra, no to postanowiłem ją nagrać. Tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy rozwozić pizzę. Tutaj mamy typka w złotym autku. Nieźle. Też chcę złote autko. Nie no, ja to sobie zrobię różowe przecież. Dzisiaj będziecie mieli po prostu też dźwięki z gry. Mam nadzieję, że to troszkę tak nie będzie za głośno i będzie po prostu git. Czy oni tam robią w ogóle tę pizzę? Tak, dobra. Boję się... O, dobra, mamy. Boję się, że ta typiara będzie mi zabierać po prostu to. Więc robię tak. I to za... O nie, zabrał mi. O, mamy złote, czyli będzie nam 20 chyba pieniążków dawało. O ile dobrze pamiętam. I to wszystko? Naprawdę? Ale możemy być kierownikiem, no ale ja dzisiaj nie chcę być kierownikiem, dzisiaj chcę być dostawcą pizzy. Jak widzicie, wszyscy chcą być tutaj dostawcą pizzy, więc troszkę przypał. A więc tak, pierwsze zamówienie mamy do B6. Ja zawsze zaczynam od B, potem idę sobie na... Tu jest chyba C, nie, tu jest C. A, dobra, szczerze, tutaj chyba jest A, ale zaraz sobie zobaczymy. Dzwonimy. Dajemy. Tak jak mówiłem, 20 pieniążków, więc się nie myliłem. Gdzie moje auto? Dobra, tam. Mogę dowozić bez auta. Tu chyba jest A, tak? Dobrze? Tak, tu jest A, więc musimy iść do A1. Świetnie, muszę iść na piecho. Troszkę mnie zawsze denerwowało to, że nie mogę schować tabeli Work At a Pizza, bo jest cały czas jest stała i nawet czatu nie możemy sobie schować, bo widzicie, cały czas mi tylko... A dobra, trudno. Widzę, że dowozimy... Co my dowozimy? Pizzę do mojego domu, tak? To jest mój dom. W Work At a Pizza Place przegrałem bardzo długo i tak jak widzicie, dom może wam pokażę pod koniec odcinka, więc musicie sobie poczekać. Wow, dziękuję, jaka szybka dostawa. Tak, szybka dostawa na piechu musiałem iść. O, jest autko. To jest to żółte, co widzieliśmy na początku odcinka. Przenieść na imprezową wyspę. Nie chcę. Tylko żeby mnie właśnie nie przeteleportowało, będzie przypał. O, podwójny czas. To ciekawe, czy moje pizze też się zrobią. Tak, jej. To teraz możemy... No to teraz to mogę sobie nawet bez auta iść, no. Ale mnie zrobili. No dobra, no ale jak już mam to auto, to...
To jedziemy szybko i niech oni robią tę pizzę. Jestem sam dostawcą pizzy, no to nieźle. Będę musiał to wszystko rozwieźć. O ile w ogóle coś jest. Bo tutaj połowa to w ogóle jest na przerwie. O, są pizze. Dobra, mamy B2, B... Uuu, dużo pizzy będzie. To ja to tutaj pomogę trochę. Dobra, i rozwozimy to. O, ktoś już mi właśnie pomagał tutaj. Jakiś Team Up XXX. Nieważne. Pierwsze zamówienie mamy do B2, dobra. Ding dong. Koksy jajecznicy. Po raz pierwszy, bo to jest chyba Anglik, bo nie wierzyłbym, że to by był po prostu Polak. Ktoś napisał do końca mój nick. Szanuję. Zawsze ktoś pisze Koksy albo jakoś tam inaczej, no ale... Fajnie, że ktoś w końcu... No ale... Nie no, cool, no to to jest po angielsku, to może... Albo dobra. Dużo też Polaków ma tam angielskie te nazwy, to... Ja to tam... Nie wiem. A nie, <laughs> dobra, jednak Rusek. Czy tam jeszcze jakaś, może białoruski, nie wiem, no ale raczej chyba Rusek. To nieźle. To pomyliłem się. <laughs> Mniejsza w niego tam. My rozwozimy teraz pizzę. I ten fajny taki dźwięk. A, bo on pod moim domem. No to nie, to ja cię nie wpuszczę. Dopiero pod koniec odcinka. Mamy jeszcze 2 minuty 22 sekund. A1. Dzięki, dobra. Mamy już 186 pieniążków, nieźle. Dobijemy może takie 300, mam nadzieję, chyba że... A nie, bo teraz tak jest, że jak ktoś dowozi inny pizzę, to też dostajemy za to pieniążki, więc to też jest spoko. O, widzicie, to już ktoś już tutaj chce dowieźć pizzę. Dobra, szybko. Ale ja słyszę chyba tą za 100 pizzę. Mam nadzieję, że się nie mylę, albo tam... Słyszeliście taki dźwięk? To to będzie chyba... Albo taka z naklejką pizza, bo są też takie naklejki. Jak widzicie, możemy sobie je przykleić, że tak to powiem, na ścianę. I albo taka, co nam daje 100 pieniążków. Czekajcie, muszę sobie to wyłączyć. Dobra, pierwsze zamówienie do B2. Ding dong. Goodbye. B5. Aha, wziąłem tylko dwie pizze. O, to trochę słabo. No dobra, będziemy musieli jeszcze raz. To chyba tych 300 nie dobijemy. No, chyba nie. I znowu mi auto znikło. Co jest z tym Work At a Pizza Place? Pomocy. Dobra, mamy deskorolkę jeszcze. Tak jak mówiłem, byłem ostatnio na święta i właśnie jak były te święta, to dostaliśmy prezenty. Znaczy, trzeba było... Był taki advent kalendar, że tak to powiem. I trzeba było sobie tam codziennie na przykład wejść na Work At a Pizza Place i po prostu tam były takie gifty. No i właśnie z jednego gifta była ta deskorolka, która, powiem, nie jest szybka.
Ale można sobie nią fajnie skakać. O, dzień się zrobił. O nie, to teraz wypłata będzie. To jednak nie dobijemy tych 300 hajsu. Tak, wypłata? Nie? O nie, nie ma wypłaty. A zawsze była wypłata. Co jest? Myślałem, że już mam laga, bo to takie... Czemu mi to nie przyjmuje? Lol, ja idę tam na kuchnię, zobaczę, co się dzieje. Co wy robicie? O, mówiłem, jest ta pizza za 100. Co wy robicie, ludzie? Dobra, skończył się podwójny czas niestety. A nie, dopiero teraz, dobra, nieważne. I chyba teraz dostaniemy wypłatę dopiero. Czy nie? Tak, teraz dopiero. Prawie 300. No, dobra. Trudno. Teraz, jak już skończy nam się ten podwójny czas, to zobaczymy sobie, co jest The Dump. Myślałem, że coś... O, co to jest? A nie, ja to mam, dobra, to jest piaskownica, nieważne. O, drukarka. Nie gadajcie, że drukarkę dodali. Nie wiem, czy mi się opłaca kupić, bo niedługo mogę sobie piwnicę zrobić i mógłbym tu 10 tysięcy wpłacić. Ale po co mi drukarka tam? Niby ładnie wygląda, no ale... Dom trzeba ulepszać. O właśnie, to korzystając z chwili właśnie wam pokażę mój dom. Tutaj widzicie jeszcze z Halloween. To akurat było chyba Halloween 2018 jest, więc otwieramy. I na pierwszy rzut oka widzicie tutaj nuba, którego możemy sobie bić. To też było na święta. Tutaj mam takie dwa worki, które były... Nie wiem, kiedy one były, nawet nie pamiętam. Tutaj mamy takie... To jest taki w ogóle kącik z jednego tego, jakby to powiedzieć. Dodali takie meble, no to po prostu wszystkie ja tu kupiłem i sobie dałem to tak na bok. Tutaj mamy taki party, że tak to powiem. Kiedyś ona była na dworze i jeszcze wcześniej była na górze, ale teraz jest tutaj na dole. Tu mamy guziczek z banuj, tutaj mamy to z Halloween. O nie, chyba ten marshmallow leciał, dobra, nieważne. Tu mamy ogród, więc tu nic ciekawego się nie dzieje, tutaj nigdy nic nie robiłem, więc idziemy tutaj, bo tutaj się już dzieje. To jest najlepiej, jakby to powiedzieć, zrobiony pokój. Tutaj mamy dużo trofei, trofea? Dobra, nie wiem, jak to się tam wymawia. Tu mamy z Halloween 2018. To mamy jeszcze z 2019. Tu mamy kuchnię, czyli też tutaj bardziej nic ciekawego. I na górze tutaj w ogóle nic się nie dzieje. Tutaj mamy ewentualnie tylko łazienkę, możemy się załatwić. Tak, ja to trochę robię szybko, bo nie chcę po prostu zanudzać. Tutaj mamy jeszcze z Halloween 2019, tak.
No bo teraz mamy 2020. Czasami mi się myli i mówię 2019, nie wiem, tak mi się ubił w głowę. Więc porozwozimy sobie jeszcze troszkę pizzy. Bo trzeba, musi hajs się zgadzać oczywiście. O nie, ktoś mi zabrał już. Ale ja cały czas słyszę... O nie, oni mi tu zabierają. Ale ja cały czas słyszę tą za 100. I dlaczego oni nie chcą jej zrobić? Aha, bo tu jest... Dobra, wiecie co, im trochę pomogę. Kliku, kliku. O, i pięknie. Czekamy, jak się zrobi. Mam nadzieję, że się trafi do za stówę. Chociaż już nie jest tak tutaj aż tak dużo, więc... Tu możemy sobie kliknąć. A dobra, niech będzie. Jestem zły. A nie, bo nie ma kierownika. Ej, to właśnie, zostaniemy kierownikiem, jak jest taka okazja. Strasznie mało osób już zostaje kierownikiem, nie wiem czemu. Dam komuś bonusa. Niech im będzie. Może temu kucharzowi jednemu, ten co tutaj robi. Daj bonus. A temu damy ogłoś pracownikiem dnia. Nie ma problemu. O, jest ta pizza za stówę. Tem nie mogę być już menedżerem. Ja chcę teraz szybko rozwieźć tą pizzę za 100. Inne mnie nie interesują. Zobaczcie, jak ona ładnie się świeci. Idziemy do B5. O nie, myślałem, że będzie akurat mój dom. Niestety. Zaraz sobie zobaczycie, że daję stówę. B4, B3. I mamy B5. Niestety takiego nubowego domku, no ale trudno. Uwaga. I jest stuwa. I ja zawsze uwielbiałem ten dźwięk, jak jest za stówę. I widzicie, w prosty sposób możemy sobie stówę zarobić. I będę miał już 12 tysięcy pieniążków. I trochę mi jeszcze niestety braknie do tego, ale nie chcę mi się szczerze zbierać na Work At a Pizza Place. Może jak wprowadzą jakieś aktualizacje, to po prostu więcej odcinków z tego zrobię, jeżeli będziecie w ogóle chcieli. No i cóż, to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, do następnego. Cześć!